Siemaneczko wszystkim. Naruto Ultimate Ninja Storm 2, które miało swoją premierę dawno temu, bo w 2010 roku, w dzisiejszych czasach błyszczy, ale tylko w kilku elementach. Od razu wspomnę na początku, że nie będę tutaj streszczać fabuły, bo to nie ma sensu. Każdy fan doskonale zna fabułę Naruto. A więc tak, tryb fabularny stworzony na potrzeby Storma 2 jest naprawdę bardzo dobry. I nie chodzi mi tu o samą historię oraz sposób jej opowiadania, a bardziej o chociażby boss fighty, które w tej grze wyglądają świetnie wizualnie. Są efektowne, mają naprawdę bardzo dobre udźwiękowienie, dobrą muzykę, każda walka jest zupełnie inna, czy to pod względem wizualnym, czy też samej walki. W tamtych czasach mocno królował pewien element, który był coraz częściej dodawany do różnych gier, czyli sekwencję Quick Time Event, czyli wciskanie odpowiednich przycisków, by wykonać określoną akcję, a właściwie żeby przerywnik płynnie przechodził od początku do końca. Kiedyś bardzo fajna opcja, bo dodawało to takiego poczucia wpływu na coś, aczkolwiek no jeden raz, drugi, potem trzeci, robić to samo, no cóż. Ja jestem pod tym względem neutralny. W serii Storm akceptuję tego typu zabiegi, gdyż już zostało to z serią Storm aż do ostatnich obecnie części. Tryb fabularny w Stormie 2 jest o wiele lepszy i ma o wiele więcej i bardziej skondensowanej treści i zawartości od pierwszego Storma. W Stormie 1 mieliśmy tak naprawdę kilka walk z bossami razem z Quick Time Eventami i wyglądało to ok, ale przeskok, który widać w Stormie 2 jest ogromny i to pod każdym względem. Długość, intensywność, wizualia, no po prostu wszystko. Sam tryb w Stormie 2, jeżeli ktoś przeklikuje dialogi, jest dosyć krótki. Ja to oczywiście robiłem, ponieważ no nie ma sensu tego czytać, znając to wszystko, ale jeżeli ktoś będzie grać w to pierwszy raz i będzie czytać dialogi oraz wszystko inne, to zejdzie mu z tym trochę czasu, ponieważ tempo jest tutaj ślamazarne. Warto też wspomnieć, że w grze historia jest opowiadana od początku anime, czyli od Shippudena, od powrotu Naruto do wioski, aż do końca, czyli do walki Naruto z Painem. Jest jeszcze taki dodatkowy rozdział, który ostatecznie zamyka Storma 2, ale ja nie potrzebowałem tego ogrywać. Z tego co pamiętam, jest tam do odblokowania Sasuke w stroju Akatsuki i właściwie to wszystko. I walka z Bee tak naprawdę w wersji ogoniastej bestii. W przeciwieństwie do Storma 1, w Stormie 2 nie ma tak otwartego świata, czyli jednej dużej wioski, po której możemy sobie wszędzie biegać. Tutaj mamy, można powiedzieć, takie urywki z ulic, dróg, polan, lasów i tak dalej. I jedynie co możemy robić podczas takiego biegania, to skakać i zbierać rzeczy, które podnosimy z ziemi. Zazwyczaj są to jakieś składniki, które znajdujemy do wykonania jakiegoś narzędzia, które możemy zrobić w sklepie w wiosce, ewentualnie spotykając poza wioską handlarza. I ponownie tak samo jak w pierwszym Stormie, tak i tutaj jest tego bardzo dużo. Masa rzeczy, które można kolekcjonować, czyli muzykę, filmiki z Ultimate Jutsu i tak dalej, i tak dalej. Jest to w każdej odsłonie, a z każdą kolejną jest tego coraz więcej, szczególnie w najnowszym Stormie Connections. Ja już robiłem to wszystko w wersji konsolowej na PS3 i PS4, więc tutaj na potrzeby filmu całkowicie to odpuściłem. Najważniejszy był tryb fabularny, kilka misji pobocznych, no i oczywiście walka.
Roster postaci w tej odsłonie może jakoś nie powala, bo są tu głównie postacie z Shippudena w wersji dorosłej, ale powiedzmy, że jest w porządku, poprawnie. Jako ciekawostkę trzeba też wspomnieć, że w tej odsłonie możemy odblokować ciekawą postać, czyli Larsa Alexandersona z Tekkena. Fajny smaczek i ciekawy crossover. Sam Masashi Kishimoto zaprojektował specjalnie dla niego strój do Storma 2. W przyszłości nie było już tego typu zabiegów w odsłonach Storma. Chyba że mówimy jeszcze o Goku z Dragon Balla, ale w tym przypadku Goku nie występuje jako postać grywalna, a po prostu jest to strój Goku dla Naruto, który można było dostać w Stormie 3. Wracając do Storma 2, jest oczywiście tryb swobodny, w którym możemy wybierać, czy chcemy walczyć 1 na 1, czy też w teamie, ustawianie czasu, handicap, wybór poziomu trudności i tego typu rzeczy. To wszystko jak najbardziej jest. No i oczywiście tryb online, do którego za chwilkę przejdę. Zanim przejdę do online, chciałbym wspomnieć kilka słów o optymalizacji oraz różnych bugach. Co do optymalizacji, no to wersja na PS3 trzymała zazwyczaj te 30 klatek na sekundę, ale w pewnych miejscach te klatki mogły spadać, gdy dużo działo się na ekranie. Także mimo że nie jest idealnie, no to jest ostatecznie i tak dobrze. Jeśli chodzi o bugi w trakcie walk podczas gry w trybie fabuły, tak, czyli walki z bossami, to jak najbardziej tutaj wszystko jest ok i nie można się zbytnio bardzo do czegoś doczepić. Natomiast sprawa w walkach online jest już trochę inna. Niestety czasami są to problemy, z którymi deweloperzy nie potrafili sobie poradzić na przestrzeni kolejnych lat w kolejnych odsłonach Storma. Tutaj głównie był problem czasami z hitboxami albo kierunek ataku postaci, który momentami nie linkuje kombosa, co czasami może być irytujące. Ale najbardziej w tej grze w trybie online były backhity. I nie jest to jakiś ogromny problem, ponieważ tu chodzi głównie o konkretne postacie z takimi kombosami, które nawet jak unikniesz jakiegoś kombosa, po prostu używając podmianki, to znajdując się już za nim, będąc czysty, dostaniesz backhita. Idealny przykład to Naruto i jego klony, które po prostu są momentami nie do zniesienia w przyszłych odsłonach Storma. Walka dostała w Stormie 2 dużo poprawek. Przede wszystkim czas trwania Ultimate'a jest krótszy, co w online jest dosyć istotne. Chociaż też nie do końca, ponieważ spamerów w tej serii gier nie brakuje i jest ich bardzo dużo. Zapytasz ile? To ja ci odpowiem. Od chuja ich tu jest. Spamerzy w każdej odsłonie znajdowali sobie odpowiednią taktykę, konkretną postać oraz supporty do tego. Ja w Storma 2 grałem w online najmniej ze wszystkich odsłon, ale co nieco grałem i widziałem i walka online tutaj mimo że jest ok, to brak pewnej mechaniki powoduje, że każdy dosłownie gracz, by wygrać jakąś walkę, musi opierać swoje ataki na spamowaniu czegoś mocnego. Ponieważ brak tutaj rewolucyjnej mechaniki, która weszła dopiero w Stormie Generations, czyli systemie podmianek. Oryginalnie w języku angielskim brzmi to lepiej, ale umówmy się, że ja będę mówić po prostu podmianka, żeby było wszystko jasne.
Uwolnienia w tej grze zostały poprawione oczywiście względem pierwszego Storma, ale to nadal nie jest to, co w przyszłych odsłonach. Tutaj robiąc uwolnienie postaci nie możesz w żaden sposób tego zatrzymać, gdy dojdzie już do tego. Podczas gdy postać jest uwolniona, nie działa na nią ani grab, ani ultimate, więc trzeba po prostu albo przetrwać to uciekając, albo spamując non-stop jutsu i supportami, no bo inaczej się nie da. Responsywność postaci oraz ich poruszanie się też zostało mocno poprawione i jak najbardziej jest to na plus. Tak samo rzucanie itemów na D-padzie, jak na przykład papierowy tag albo kunai bag. W Storm 1, gdy rzucało się w przeciwnika bombką albo rzucało kunai baga, to potrafiło to czasami latać albo za daleko, albo odbijało się gdzieś od podłoża, przez co momentami były bezużyteczne. Tutaj o wiele łatwiej już jest trafić tym przeciwnika. Praca kamery również została poprawiona. W Stormie 1 potrafiła ta kamera czasami dziwnie latać gdzieś po ścianach albo pokazując niebo w ferworze walki. W Stormie 2, mimo że nie jest idealnie tak jak powinno być, to jest tu znacząca poprawa. Kamera stara się trzymać odpowiednio tak, by obie postacie były równie dobrze widoczne, obojętnie czy to jak są od siebie oddalone, czy to jak ścierają się w zwarciu. Tak samo poprawiony został rebound, który jest bardziej taki naturalny i kamera przy tym równie dobrze się zachowuje, przez co możemy sprzedać jeszcze jakieś jutsu, jak ktoś jest bezbronny, dorzucając dodatkowy damage. No i oczywiście trzeba wspomnieć, że od Storma 2 wszystkie mechaniki, które były dla wielu naprawdę dobrze zapowiadające się, czyli clasze jutsu, bieganie po ścianach i tak dalej, zostały całkowicie usunięte. Czy to dobrze, czy to źle? Chciałoby się, żeby w nowszych Stormach było więcej takich mechanik, bo im więcej, tym lepiej i gra jest bogatsza w zawartość oraz w gameplay. Ale no, jest jak jest. Nie wiem, być może w Stormie 5 zostaniemy zaskoczeni, aczkolwiek do Storma 5 bardzo daleka droga. Nawet nie jestem pewny, czy powstanie, ponieważ anime, tak jak wspomniałem w poprzednim filmie, leży i nie posuwa się do przodu, a to nie wróży za dobrze. Bo zazwyczaj deweloperzy czekali, aż anime wyjdzie do odpowiedniego momentu, by zamknąć danego Storma w jakimś miejscu. A w tym przypadku niestety możemy poczekać na to nawet długie lata, zanim cokolwiek się nowego pojawi. Dla przykładu Storm 4 wychodził w 2016 roku, a kolejna odsłona Storm Connections dopiero w 2023 roku, więc nie jest wcale pewne, że Storm 5 powstanie. Nie mam oczywiście danych co do sprzedaży najnowszego Storma, ale pewnie sprzedał się zadowalająco. Jeżeli masz ochotę pograć w Storma 2 online, no to na PS3 gierka jest taniutka. Nie wiem, czy wyłączyli serwery, ale chyba nie, one chyba dalej funkcjonują. A jeżeli nie na PS3, to wydanie trylogii na PlayStation 4 też będzie dobrą opcją. Właściwie to nawet lepszą niż wersja na PS3. Swoją drogą przypomniałem sobie o tym, że muszę w końcu zdobyć swoją upragnioną edycję kolekcjonerską Storma 2, bo jest całkiem spoko, a droga też jakoś wcale nie jest. Chociaż to w sumie zależy, w jakim stanie.
Przede wszystkim chciałbym pełną zawartość, żeby niczego nie brakowało. Myślę, że to wszystko, co chciałem powiedzieć o Stormie 2. Powiedziałem o najważniejszych rzeczach oraz jego elementach i też za dużo nie ma co tutaj rozmawiać, ze względu na to, że to jest najmniej popularna odsłona, jeżeli chodzi o online. No i oczywiście kolejny film to będzie film ze Storma Generations, bo to tam zaczyna się tak naprawdę już ciekawsza zabawa. Ode mnie to wszystko. Jeżeli Ci się podobało, to subik by się przydał, no i jakiś komentarzyk, bo może ktoś ma coś ciekawego do dodania, jeśli chodzi o walkę. Zapraszam na inne moje filmy, na przykład zajebiście fajny, klikający się film o GTA San Andreas w wersji japońskiej oraz cenzurze, która musiała być nałożona przez Rockstar, by mógł wypuścić swoją grę na rynek japoński. A ja się żegnam i do następnego razu. Cześć!